Okej, hej, witam z powrotem. Farkas już do mnie powrócił, więc możemy lecieć dalej. Scroll. Zanim tu przejdziemy. F4. Okej, kucki. Idziemy po cichutku. Nie mam zamiaru się jakoś nadziewać bez sensu i tracić porządny damage. Tylko że głupio i bez sensu polecę do przodu. Dlaczego tutaj nie ma żadnych widm? Ja się spinam, a tutaj widm nie ma. To jest okropne. Mikstura, zwoje. Czekając na Farkrasa, przeglądałam sobie mniej więcej rzeczy. Co nie było najlepszym pomysłem, ponieważ podczas przeglądania rzeczy nie biegnie nam czas, ale mimo wszystko patrzyłam, co tam mam i powiem wam, że mam całkiem... Ła! Zaraz, to mnie rani? Au! No, to mnie rani. F4. Nie, może to dlatego, że pracuję dla Noctisy? Mimo wszystko.
Przygotuj się na walkę.
Dzięki za ostrzeżenie, Farkas. F4. Zaczniemy od tego zioma. On tu jest mimo wszystko najważniejszy.
Pokaż, co potrafisz.
Skubany uciekł.
Nie uciekniesz mi!
Okej. Dobra, zabiłam go.
Blisko.
Aha. Muszę być ostrożna teraz.
Zaraz będziesz gryźć glebę.
Ponieważ jak mi zabiją Farkrasa, będzie nie za fajnie.
Dobra. Okej, wycofam się.
Dokonało się. Plugawiec został pokonany. Zabierz przedświt z piedestału.
Już, sekunda. Dobra. Teraz ty. Ua. Dobra, wszystkie nie żyją. Ja nie mam prawie ładunku, więc go odładuję. Pozbieram swoje strzały. W sumie mogę już schować ten miecz. Okej, to było bardzo dobrze rozegrane. Dużo lepiej niż mi się wydawało, ponieważ ja wiedziałam, że ten ziom jest naprawdę silny. I jakbym tutaj wlazła i bezpośrednio z nim walczyła, to z moimi umiejętnościami powiedzmy, że to nie skończyłoby się najlepiej. Ponieważ ja nie mam za dużo wytrzymałości. Księga Furii. Aha, to jest ten. Mar coś tam. Orkowy sztylet i kostur. To sobie sprzedam wszystko. Tam jest przedświt. Strasznie dużo złota na nich zarobię. Naprawdę. Ale fajnie. Okej, czas zabrać przedświt. Aha, i ona mnie teraz stąd teleportuje, tak? Dobra. No cześć. Unosząca się gwiazdo.
Malkoran został pokonany. Martwi w Skyrim znów mogą spać spokojnie. Jest, jak być powinno. Dzięki tobie. Wstaje nowy dzień, a ty będziesz jego heroldem. Weź ze sobą przedświt i za jego pomocą oczyść najmroczniejsze zakątki świata z zepsucia. Władaj nim w moim imieniu, by mogły rosnąć moje wpływy.
Nie ma sprawy.
Będę władać tą potężną klingą w twoim imieniu.
Niech twoje wysiłki wspiera światło pewności.
I znowu mnie upuściłaś! Wiesz co? Jesteś małpa. Dziękuję. Miło się z tobą pracowało. Farkras! Gdzie jest Farkras? No, Farkras mi zginął. Padłabym, gdy on zaraz tutaj zaczął lecieć. No serio. Dobra. To sobie odklepiemy. Ponieważ to jest fajny miecz, ale jednak przedświt daje nam to samo. A, zadaje 10 punktów obrażeń od ognia, a przy zabijaniu nieumarłych masz szansę na wyładowanie ognistej eksplozji odpędzającej lub niszczącej pobliskich nieumarłych. Więc tak, tym się będziemy bawić. Zobaczmy, jak to teraz wygląda, ponieważ mamy przedświt i ostrze słowika. Pięknie. Naprawdę. Zajebiście to wygląda. Podobają mi się te miecze. Chciałabym ją zobaczyć od przodu, ale nie za bardzo sobie mogę na to pozwolić. A naprawdę. Super. Cieszę się bardzo. Cieszę się niezmiernie. Ciekawe, jak będą te. Jak będą te miecze tego czegoś tam. Czy mi się wydaje, czy to jest słowo? No właśnie. Znaczy słowo mocy, powietrze, furia żywiołów. Tak mi się właśnie wydawało, bo taki półkrąg jak do smoka. No serio. Hej laska, kim jesteś?
Hmm?
Witaj.
Udajemy się w podróż do kapliczki Kinaret w Białej Grani. Podobno zielonnik jest teraz piękniejszy niż kiedykolwiek. Powiadają, że zjedzenie owocu z tego drzewa wydłuża życie.
Super. A, idziesz z psem. Towarzysz. Mój towarzysz się gdzieś zapodział. Mieliśmy awans sobie popatrzeć. Co ja tu chciałam? Kondycję. Czy ja chciałam kondycję?
Ej, nie mogę nic zrobić. Zaraz, miałam to... Mam plus 30. Czyli mam teraz 250 kondycji. No to zdrowie teraz ponownie. Okej. Teraz, żeby mieć większe zdrowie. Retoryka, kradzież. Skradanie się, taki pancerz. Łucznictwo. Ile tam potrzebowałam? 70? No. Mam coś... Co tu jest? Następna ranga. 15% szans, że trafienie będzie krytyczne. I zada 25% dodatkowych obrażeń. Okej. To sobie rozwiniemy. Przy widoku podczas celowania spowalnia upływ czasu o 25%. I o! To sobie rozwiniemy następne. Dobra. To co teraz? Teraz następne zadanie trzeba sobie znaleźć. Czy. Kaplicy Talosa, spisek renegatów. Trudne początki. Aha, to jest ta twierdza zimowa. Lub Jurgena. W sumie odniesiemy sobie ten. Zaniesiemy rękawice. Mocy. Po kolei. Najpierw zaniesiemy rękawice. To gdzieś tutaj na dole. No właśnie, w Markarcie. Tak? Mam nadzieję, że odnajdzie się Farkras. Mi się wydaje, że on jest tam zamknięty i tam popierdala naokoło, żeby do nas wrócić. To nie byłoby takim zaskoczeniem. Jesteś! Tęskniłam za tobą. Przy okazji sprawdzimy sobie, co tam u naszego kowala. Ponieważ u niego może być płytowy pancerz. Czy ja idę dobrze? Nie jestem pewna. Oczywiście, że nie idę dobrze. Przy okazji, jak tu jesteśmy, możemy sobie zacząć szukać tego dziennika śmiesznego. Znaczy tych dzienników śmiesznych.
Dobrze wiedzieć, że w Skyrim żyją tak porządni ludzie.
Anselmo.
Dajesz starcowi nadzieję.
Super. Jestem tu w sprawie przedmiotu o nazwie Krasnoludzkie rękawice.
Naprawdę? Doskonale. Mogę to zobaczyć?
Jasne, rzuć okiem.
Doskonale, świetnie. Właśnie tego potrzebuję, by dokończyć swoją serię badań nad dwemerskim rzemiosłem oraz magicznym rezonansem.
Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Po prostu muszę to mieć. Zapłacę podwójną wartość.
Brzmi uczciwie, proszę.
Cudownie! Tym oto sposobem znacząco przyczyniasz się do postępu nauk o dwemerach.
Zapisz mnie w jakimś dzienniku.
Co? O, żegnaj.
Będę ci wdzięczna. W sumie byłam tak, mogłam poleźć do kowala. Ty chyba jesteś kowalem.
Jestem pomocnikiem Gorzy i pomagam jej przy...
A nie. Farkras dostanie fioła.
Jestem Najlepsza broń i pancerze.
Co masz na sprzedaż? Dlaczego nie masz płytowego pancerza? Człowieku! Znaczy, orku. Współpracuj ze mną. Masz coś ciekawego? A masz ty może czasem? Nie masz żadnych. Cesarski łuk, elfi miecz. Tego ci nie sprzedam. Orkowa buława. Trzymaj. Tego ci nie sprzedam. To sprzedam naszemu kowalowi. Krasnoludzkie rękawice płytowe. Trzymaj. Mam 12 tysięcy! O Jezu!
Walcz dobrze.
Ty też. Dobra. Czekajcie, muszę zrobić to, to. To jest poboczne, to, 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 to. To jest do tych gildii. Okej, i to jest jeszcze z towarzyszy. Dowiedzmy się, co gdzie jest. Nie to. Mapa świata. Okej, to jest ta kopalnia. Co tu jeszcze mamy? Zyskaj ponurego siekacza, gwiazda zarana. Odwiedź muzeum. Odszukaj źródło mocy. Kaplica Azury. Aha, i to jest ten jakiś przedmiot wartościowy. Chyba, albo nie wiem co. Dobra, więc to sobie podznaczamy na razie. Tego sobie nie odznaczę, ponieważ to jest...
Takie zbieracze. W sensie na zasadzie tych. A my sobie pójdziemy po to. Ponieważ jestem tutaj w pobliżu i akurat sobie wykonam to zadanie. Jak się to zadanie nazywa? Zaginiona ekspedycja.
Ród srebrnokrwistych zostanie wysłuchany.
Z pewnością. Ziom, ja ci tu zaraz pomogę, tylko sobie porobię zadania poboczne. Może przy okazji po drodze zostanę wielkim mistrzem zakonu magów. Troszkę cierpliwości. Podoba mi się ten łuk, który mam obecnie. Może i nie ma jakichś szalonych rzeczy. Znaczy szalonego i super wspaniałego naładowania, tylko jest dość... Ohohoho, ziom! Co tu kurwa robisz? Się to powinno nie bić.
Niech cię szlag.
Nie pająku. I sobie te pająki wybyłam. Czyżby chodziło o to, że muszę je wybijać za każdym razem, jak tu przyjdę? Możliwe. Krasnoludzkie strzały. W sumie one giną już od jednej strzały, więc się nie będę tak jakoś specjalnie wysilać w tej kwestii. Ona żyje! Już ją zabiłam! Ona i powinna żyć. Nie żebym była jakoś zrozpaczona z tego powodu, bo dostaję doświadczenie za nią. Ale mimo wszystko, przecież ją zabiłam. Co to ma być? Okej, wyjdziemy sobie tutaj i to zadanie sobie zaczniemy robić już w następnym odcinku, więc dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia ponownie.